Dzień dobry, witam Państwa w salonie samochodowym Auto Strefa. Dziś chciałabym przedstawić Państwu nasz kolejny egzemplarz, jakim jest Volkswagen Tiguan. Nasz Volkswagen pochodzi z dwa tysiące siedemnastego roku, z polskiego salonu oraz od pierwszego właściciela. Do tej pory ma przejechane niespełna ponad sto trzy tysiące kilometrów. Dodatkowo nasz samochód jest w pięknym odcieniu bieli. Naszego Tiguana napędza niewysilony silnik diesla o pojemności dwóch litrów oraz o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to trzysta dwadzieścia niutonometrów. Silnik sprzęgnięty jest z sześciostopniową skrzynią manualną. Średnie spalanie podane przez producenta to cztery i osiem litra. Nasz Tiguan posiada bardzo pojemny bagażnik, ponieważ ma aż sześćset piętnaście litrów. Po złożeniu drugiego rzędu foteli uzyskujemy dostęp do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu pięciu litrów. Znajdziemy tam gniazdo ładujące, haczyki na powieszenie zakupów, gaśnicę oraz trójkąt. Pod podłogą znajdziemy koło dojazdowe wraz z lewarkiem. Jak Państwo widzą, projekt bryły nadwozia w naszym Tiguanie jest bardzo stonowany, ale proszę zobaczyć, co się dzieje w środku. Będąc we wnętrzu naszego Tiguana, po lewej stronie na drzwiach kierowcy znajdziemy regulację od szyb, zarówno przednich, jak i tylnych, oraz od lusterek bocznych. Dalej zobaczymy pokrętła do zmiany świateł. Kierownica skórzana wielofunkcyjna. Mamy na niej dostęp do połączeń głosowych oraz do tempomatu. Zegary standardowe, analogowe. Ekran dotykowy, wielofunkcyjny. Mamy na nim dostęp do radia albo do kontaktów z naszego telefonu poprzez, e, połączenie przez Bluetooth.
bądź do statusu samochodu, dzięki któremu możemy zobaczyć na przykład, jakie w tym momencie mamy ciśnienie w oponach. Pod naszym ekranem znajdziemy klimatyzację manualną. Pod klimatyzacją mamy przestronną półeczkę na przykład na nasz telefon i dwunastowoltowe gniazdo. Dalej mamy dźwignię do zmiany biegów. Przy tej dźwigni mamy wyłączenie systemu start-stop, czujników parkowania oraz do elektrycznego hamulca ręcznego. Zaraz za tym znajdziemy dwa cup holdery, które możemy sobie zamknąć i przestronny schowek w podłokietniku. Mam nadzieję, że nasza wideoprezentacja się Państwu spodobała i zechcecie zobaczyć nasz samochód na żywo oraz odbyć jazdę próbną. Mieścimy się we Włocławku na ulicy Toruńskiej osiemdziesiąt pięć. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do piątku w godzinach siódma trzydzieści osiemnasta oraz w sobotę od godziny ósmej do godziny trzynastej. Zapraszam również na naszego Facebooka Hyundai Promise Włocławek oraz do odwiedzenia naszego drugiego salonu Hyundai'a na Alei Jana Pawła drugiego dziewiętnaście A. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszam.